Dobra, FNAF lecimy, nie ma problemu. Tylko ja nie wiem, jak w to się gra. Dobra, zapala... Cicho bądź tym phone guyem. Kamery, clear. Ja dzisiaj oglądałem dużo filmów z FNAFa, więc aż tak źle być nie powinno. Eee, wystraszyłem się tak. A, bo to się na mnie spojrzało. Okej. No dobrze wiedzieć. Ej, oni się nie ruszają. O co chodzi? Ej, dobra, to się faktycznie na mnie spojrzało, bo teraz się na mnie to nie patrzy. Czego się na mnie gapisz, ty chamie i prostaku? Bo ja się boję, że oni znikną i nagle przyjdą i ja nagle nie zobaczę. Nie wiem, jakie to jest głupie. Ten się na mnie spojrzał. Niemiło, tak. Okej, królik jest tu, a Chica? Ona się pojawia w tym oknie, nie? Prawym. O! Hejka! <laughs> Idź z tą Chicą w ogóle. Dobra, wszystkich widzę jak na razie. Jakby ktoś do mnie pisał na Discordzie, o! Hejka! Twój stary. Where królik? O! No to wiem już, gdzie jest królik. Lewych. Idź stąd! Co ja mam zrobić w tej sytuacji? Okej. Nie no, spoko! Pewnie! Jasne! Tak! Ja w to już nie gram. To była pierwsza noc. Co? Are we ready, guys? Dobra. Podzwonisz, debilu. Rozumiem, że niektórzy próbują tu przetrwać. Kolego. Aha, a gdzie ja jestem? Tutaj, dobra, on jest dość daleko. To jeszcze nie muszę się nim przejmować w sumie. Jezus, już misiak nie wiem, ponieważ jestem chory, zostaw mnie to. Co ja mam teraz zrobić w tej sytuacji? Obserwować, czy już sobie nie pójdzie, nie? Pre, y, Foxy znaczy. Co ja mam robić? Co ja mam robić? Czat! Po, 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 pomocy.
On już tam nie będzie stał? Mamo? Chica, hejka, co tam? Ej, dobra, on jest bardzo blisko, więc muszę... No właśnie o tym mówię, do jasnej cholery. Ten cham jest... Elo? Czemu tego chama Bonniego nie widzę? Nie wiem, on jest taki niemiły dla mnie, okej. O tym mówię. On dalej tu jest, nie? On dalej sobie tu stoi. Tak, dokładnie, on sobie tu stoi. No wiem, że dwadzieścia pięć procent ja się, bo not good. Też myślę, że będzie not good. Spodziewałem się go nie... Umrzyj, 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 Bonnie. Idź sobie. Ja po prostu sobie zdejmę słuchawki, wyłączę komputer, zamknę oczy, wtedy mogą mnie jumpscarować. <laughs> Oho! Dobra, ja się szykuję! Co ja robię? Co ja robię? Ze swoim życiem. I kiedy on mnie zabije, ja chcę umrzeć. Pa, pa, para, ra, pa, ra, ra, ra. Pa, ra, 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 ra. Bez kitu, fajna muzyczka. Ej, kiedy on mnie zabije? Okej. Umrzyjcie. Wy wszyscy. Co się zadziało? On z prawej wyskoczy, ale... The heck? The heck? Chwila odsapnięcia od tego gówna. FNAF to nie gówno? No to prawda, ale jak już się boisz we FNAFie, to trochę jest gówno, prawda? <laughs> Nie, no nie jest. Zgadzam się. To jest naprawdę fajna gra, lubię jego fabułę. Śmieciu, jeśli kiedykolwiek mnie jumpscarujesz, to przysięgam, że cię tak uderzę w ryj, że wywalisz na drugi koniec tej placówki całej. Oni teraz będą mnie często atakować, nie? Ona pojawi się po prawej, nie? A ja mogę wiedzieć, jak zapobiec jumpscare, jumpscare'a od Chiki? Ty śmieciowa animatroniku, gdzie ty... Okej. <laughs> Okej. Ona teraz będzie mnie próbowała jumpscarować.
Okej, ty hamowo. Okej, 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 okej. Krzywo jej się strasznie z oczu patrzy. Nie no, na chillku czas. No co wy. O, o, jak ja mam jej zapobiec? Czat? Co ja mam zrobić? Dobra. Dobra, poszło sobie. Okej. Idź sobie! A ja miałem opóźniony zapłon mojej reakcji. God damned. Albo jestem głupi, albo coś słyszałem. To jest darmowe na Steam fajnego? Nie wiem. Chyba was coś boli. Aktualnie. Dobra. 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 Mogę tego nie przeżyć, czat. Oj, Jezus Maria. To was boli. So close. Close. Nie, no jasne, pewnie. Nie ma problemu, stary. Idź ty tą chiką stąd. dziesięć procent. Tak zwane gówno się dzieje. Stary, nie zdążę. O nie! Aaaa! Twój stary over tam. Tylko umiesz jumpscare. Przynajmniej odcinek na YouTube'a. Z tego powodu się kinda cieszę. Chcesz coś zobaczyć? Proszę bardzo. Moje filmy na... w sensie do zmontowania. Nie ma ich. Nie ma takowych.